No dobrze, a więc odbierzmy sobie najpierw dwa piki osiem sześć plus na start odcinka. W pierwszym mamy Van Nistelrooya, także bardzo ładnie się witamy. I drugi pik, uwaga, Bouanga, spoko. Teraz wymiany, let's go. I uwaga, Anglia, S P O. A, Harvey Elliott. O, mamy coś. A, Lorenz, Lorenz. A, podwójny! Kurde, i Marmoush, dobra. Te tournament chyba, albo jakąś taką, to jest ten Cadiz, tak? Cadiz, no. Znowu Harvey Elliott, dobra, to jest to podwójny. I Mar... Ej, to jest ta sama paczka przecież. Uwaga. Karta P T G. E, szalaj. Dobra, my zobaczmy, chyba mamy kartę Toty. Chyba tak, chyba to jest Toty. Uwaga. Nie, to jest Toc. O, Toty, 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 Toty. Toty. Toty, Toty, to jest Toty. To jest Antonio. Dobra, dajcie mi tego Cristiano w końcu. Dajcie mi tego Cristiano. <laughs> Czwarty raz. Czwarty raz Hansen. No nie mogę już po prostu. Czwarty raz Hansen. Dobra, i przepalamy Hansen na wymiennego Team of the Weeka. Siema. O, ty, czekajcie, bo skipnąłem, nie patrzyłem na tą paczkę. Bombastor. Kurde. Dobry, dobry mi pomysł widzowie sprzedaje na czacie, żeby brać wymienne nagrody za Rivals, bo przecież Fodderu jest od groma niewymiennego. Także zróbmy to. Pier... Jezu, nie wiem, kiedy ostatni raz brałem wymienne nagrody, nie? Ostatni raz wymienne nagrody brałem na początku gry. To let's go, wymienne nagrody za Rivals, wow. E, pik za elitarną, co tu będzie? Najpierw zobaczmy, czy są jakieś oczywiście e, duplikaty. Okej, fajnie, Oskar, brawo. Dobra, to już można odsłonić te karty e, Stanisława i Jimeneza, super Oskar, żeś zasłonił. I teraz, czy są jakieś duplikaty? Ty, nie ma duplikatów. Dobra, to zobaczmy. Kukureja, chyba nie tak źle. Czaka i Oliveira, dobra, fajny pik, jak zwykle. Jak zwykle oddało. Dobra, biorę Kukureję. A, tu są po dwie paczki nawet. Dobra, to w takim razie umowa jest taka, dziesięć razy osiem cztery plus zostawiam na nową drużynę. Dobra, to wymienna paka za pięćdziesiąt ka. O, ty. Dobra, Kondogbia. Ej, ale to będzie podwójny. A nie, to nie musi być podwójny, nie musi być podwójny. No i nie jest, szkoda. trzydzieści dziewięć tysięcy. Super! A, i mega paczka, to do-, dobrą kolejność wybrałem i jest ikona, ty, ładnie leci. Holandia, bramkarz, ty. Van der Sar. Aj, fucking Van der Sar, Van der Sar, Bambików, przecież jaki Van der Sar. Dobra, i paka za sto ka, wymienna. Czy będzie trzecia karta wymie-, czy specjalna z rzędu? No jest, Anglia. S P O, Harvey Elliott, z nim to ja znam się już jak łyse konie. Trafiliśmy go dzisiaj z trzy razy już. A, i to jedyny. E, dobra, no to co, pięć razy osiem, pięć plus wymienne, co tu będzie? No jest specjalna. Polak, Rodak, Kiwior, Jezus Maria, Kiwior jako drugi? A kto pierwszy? Jezu, to będzie jakaś karta, Jezu, Harvey Elliott, to przecież mówię, że znamy się z nim jak łyse konie. Ale ich to chyba, ich chyba się bardziej opłaca wystawić, nie? pięć razy osiem, pięć plus. Yy, Tots. Proszę, dajcie Totsa. To to będzie? Ikona z Argentyny na napadzie? A, no tak, ale jest Tots, dobra, Tocy kosztują chyba całkiem jeszcze nieźle. Także jest git. Riquelme i...
Zirkzee i... A, Osimhen osiemdziesiąt dwa, spoko. Dobra, Quixel. trzydzieści dwa koła. Ej, to w sumie z takich nagród to wpada całkiem jest dużo sosu. Każda paczka to około trzydzieści k, trzydzieści k za Quixel. Nieźle. Dobra, i ostatnia paka. Może jeszcze coś lepszego wypadnie. A, ikona. Ej, Harry Kane dziewięćdziesiąt trzy, dobra. Kaka. Czy kaka coś kosztuje? Zapewne nic. I niby creme de la creme, ale jeszcze nigdy nie widziałem żadnej dobrej paczki z tego. dziewięćdziesiąt cztery plus, P T G, Z S W H, to, to, to. Uwaga. Co tu będzie? Turcja, S P jeden, Oskar. Nice. No wiadomo, tu nic nie leci dobrego, tu nic nie leci. Nie no, tragiczne. Tragiczne są te paczki, te paczki są tragiczne, nie? Tragiczne są te paki. Nie widziałem jeszcze ani jednej dobrej. Eee, dobra, no spoko. Ty, ja mam milion czterysta tysięcy. A Pele chciałem przetestować, może Pele tego sobie sprawdzę. A, ale zadanka trzeba jeszcze robić, czekajcie, Oberdorf. Dobra, to w takim razie taki składzik na kwalifikacje na razie. Testujemy sobie Pele na pozycji Modricia, czyli na tym e, prawym środkowym pomocniku ofensywnym. No i robimy też zadanka o Futisa. O Futisa Alowairana. O, ojej, oj, słodziaku ty, słodziaku, nie mogę gola tutaj więcej niż jednego stracić i będzie dobrze. Dobrze, Pele. Dobrze, Pele, pięknie, jeden do zera. Bardzo dobry jest ten Pele. Chociaż ja przez cały, ja, ja lubię, ja lubię całą, całą, całą rok grać, cały rok grać FIFA, ale wiecie, którego momentu nie lubię? Po, po toty. Po toty jest tak okropny moment, dwa zero. Dobra, mamy winka pierwszego. Aspas, co tutaj będzie, panie Aspasie? Uwaga, Ter Stegen, dobra, ten składzik trochę lepszy. Maldini, Xavi, Lo Celso, Ribery i Ricardo Kaka na napadzie, nice. Pele, nie, to jak, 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 jemu trzeba jakiś playstyle do tempa dać, bo jakiś wolny jest. Na, jak na dziewięćdziesiąt sześć tempa to jest wolny. Ogólnie ja często miałem tak, że mi się wydawało, że statystyki Pele są zakłamane. Pele? O kurde! Dobrze, dobrze Carvajal, dobrze mama Daraszwilidi. To wam dam... O! O kurna. Wychodzimy? Ale mam mu wina oddać? Michaelu, zdecydujesz? Ale gość, gościu, gościu musi mieć takiego mindfucka. Gościu musi mieć takiego mindfucka dzisiaj. Wygrywam gościu jeden zero, o co chodzi? No dobra, dzięki Michaelos, pozdro. Dobra, i mamy pika z ikoną, mamy pika z ikoną. No i pik będzie z dedykacją dla Michaelosa. Pik będzie z dedykacją dla Michaelosa i oczywiście Butra. Oczywiście pika również sponsoruje Butragueño nam. Mam nadzieję, że tym razem przyniesie nam szczęście. Zobaczmy, Emilio, dawaj chłopie. Dawaj mi coś tutaj mocnego. Dobra, pik, let's go. Dajcie coś, dajcie coś, dajcie. Dajcie mi coś tutaj. Czy jest jakiś duplikat? Ty, nie ma żadnego duplikatu, to aż dziwne. Save, Fineska, Power Shot. Kenny Dalglish! Butragueño! Przyprowadziłeś następcę! Co jest? Kenny? dziewięćdziesiąt osiem, milion osiemset tysięcy, dobra. I drugi, zobaczmy dalej, może jeszcze będzie coś lepszego. Shop? Shop? Czekaj, Shop Fineska?
A, Petit, dobra. I Schmeichel, uej, dobry pik ogólnie. Dobry pik. Ty, jeden z lepszych pików, jaki widziałem. Jeden z lepszych pików, jaki widziałem. Schmeichel czterysta ka też. Dobra, Kenny. Dobra, Ansu bez zgrania będzie, ale musimy go sprawdzić. Musimy go sprawdzić. Nawet bez stylu gry spróbujmy pierwszy meczyk. Dobry sprawdzian Kennego to będzie. Bożenik jeszcze na ataku. Zobaczmy, Kenny. Szkoda, że Kenny nie ma na przykład rakiety. Rakieta by mu pasowała. I Kenny. I Kenny Dalglish, pierwszy, pierwsza akcja, pierwszy gol jego, nice. I teraz, zobaczmy, Kenny. Kenny. Kurde. A i Tchouaméni, pierwszy gol, a nie, to jest Fati, Fati, Fati. Dobra, ładnie, ładnie nasze dwa nowe transfery sobie teraz pograły. Kenny, Kenny. Kenny Dalglish, pięknie, trzy do zera, nice. Dalglish trzy na trzy na pewno. Stópki P L K D, oho, oho. O, Messi, lewy, nice. Dalglish jest, jeden zero. I pięknie Dalglish dwa zero. Ale do, dobrą, dobrą ma kontrolę. Dobra, lewy, o Jezu. Dobry, dobry, ej, dobry. Fajnie było trafić tego Footy Spele, bo ten ładnie lata. No nie! Ej, ale Bartek, nie strzelaj więcej goli. Nie, nie strzelaj ostatniego gola, Bartek. Nie, no po co ci to, Bartek? Bartek, nie! Dobrze. Ostatnio Emilio Butragueño fajnego pika nam zasponsorował z ikoną. To może się to powtórzy. Był przed chwilą Kenny Dalglish. Co będzie teraz? Uwaga. Pierwszy, pierwsza karta. A dobra, najpierw duplikaty. Czy mam jakieś duplikaty? Jest, jeden. Dobra, to od prawej. Desai, dobra, no to dobra, to już będzie typowy pik. To będzie typowy szczochowy pik. Wyskok, bieganie. Power shot. Hernandez, no, ta. Petit, no. Dobra, ten pik już. Drugi zawsze nie oddaje, drugi zawsze nie oddaje, nikt zawsze nie oddaje. Skład rywala, gościu też robi zadanka, także też nie będzie chciał goli stracić. I Carvajal nie ma. Nie no, bardzo możliwe oczywiście. Ty, karny, jak mnie zgnoił tam na ziemi ten Van Dijk. W prawo, mocno w prawo. Dobrze. Dobra, on może przy dwa zero wyjdzie, bo on robi zadania na, te, na Al-Owairana. Chyba. Albo on już się zrobił i tylko trzema kartami gra. Kurde, to jest bardziej możliwe w sumie. Maldini. Maldini, najlepszy obrońca w grze. Mentality. Oho. Kurde. Dobra. Nie trafi tego, nie trafi. Nie jest jednak. Aj, patrzcie jak zafej... Ty! Udało mi się! Anulowałem trik.
O, ale siadło ładnie. Dobrze. Jezu, no nie, no musiało to siąść w końcu, nie? I teraz Arda. Arda Güler. Jest, mamy to. Brawo, Arda. Dobra, zróbmy wymiany teraz. Wymiany, potem mecz i piki do, do oporu, nie? Basiura! Bez siura. Mamy ją. Pięknie, witam panią Basię z powrotem. Byliśmy razem na początku i na końcu. <laughs> Pomiędzy początkiem i końcem trochę balowaliśmy z innymi. Dobra, mamy trochę wymian duplikatów, lecimy. Może coś fajnego się uda trafić. Nie wiem, kto to jest. Nie wiem. A, Mittelstadt. Ale nie, to jest FUT Fantasy, to skip. O, i Sanchez. O, czekajcie, Toty, Toty, Brazylia. S O, dobra, podwójny. Podwójny, ale to chyba będzie ten, nie? Ta, moment. To nara. Dobra. Alvarez, spoko. A my wracamy do kontenciku, panie i panowie. Około dziewięćdziesięciu pików zrobionych. Jedziemy, przed dziewiętnastą jeszcze, zobaczmy. Pierwszy pik, wow! I trzeci pik dla ziemniaka i Raspadori dla ziemniaczka. O, Filip Lahm to nice, pierwszy dobry traf. Hradecki osiem osiem. O, i Suazo dziewięćdziesiąt cztery, nice. I Bożenik, serduszko nam wysyła. O, Mikautadze, bardzo, do, bardzo dobre dwie karty, w sensie no nie do grania, ale dobra. Mamy ładnego hat-tricka. Czy będzie czwarty gol do kolekcji? Jest czwarty gol z kartą specjalną. Czy będzie piąta karta specjalna z rzędu? Chyba nie. Ta. Dobra, dziewięć minut do dziewiętnastej, a my trafiamy Stachu Jonesa. Upamecano. O, Kompany. O, i Diani dziewięćdziesiąt dwa. Ja chcę jednego, ja chcę Cristiano Ronaldo Toty, nie? Bo nie chciałbym bardzo sko- Aha, ale nie, ta drużyna będzie jeszcze przez tydzień. Oberbatow. Zalewski. O, Vlahović, Duszan, to dla ciebie. O, Laurent Blanc. Yy, Okej, okej, okej. Paczka Team of the... O, dobra, robimy. Co jeszcze wyszło dzisiaj? O, Świński Tiger się pojawił w końcu. cztery, cztery <laughs> na pięć podali. Jakie parówy to są, nie? Ale tani za to. Eee, taniusi. Ej, co on taki tani? No ej, róbcie go, to jest błąd. Nie ma szans, to jest błąd. Róbcie go, róbcie go, to jest błąd. Dobra, i Bastian Świński Tiger zrobiony. Sprawdzimy go sobie. Wydaje mi się, że jest błąd, że jest za tani. Bo jest to karta chyba zbyt dobra jak na cenę stu pięćdziesięciu tysięcy. Zacznijmy od tego, że kiedy ostatni raz oni dali ikonę wartą sto ka. Takefusa Kubo, oj, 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 legenda początku FIFA chyba u każdego raczej, bo miał kartę P O T M. Szkoda, że ma powershoty, bo mi powershoty do Kubo nie pasują. Ja bym dał mu fineskę, żeby był takim jednak już Leo Messi, nie? Ale wygląda fajnie, no Kubo, Kubo się jeszcze potrafi kręcić, niski, niski skrzydłowy. Fajne zmiany pozycji ma. Moim zdaniem warto. Szkoda. Aj, cztery na pięć! Uuu, uuu. Na sam koniec zobaczyłem, że jednak nie jest taka fajna karta, jak myślałem. I jeszcze Carvalho wyszedł. Uuu, uuu. Shop i, fin shop i wyskok. I jeszcze L dwa. Wiem, że ojciec Trapcie tu lubi. To jest trochę useless na obronie. Chyba że do wybić akrobatycznych co najwyżej. Ale wygląda spoko. Dwa składy tylko. osiem sześć, osiem siedem i to jest dobre. Ej, na stojąco to nie grałem w FIFA jeszcze. Courtois, Van Dijk, Bremer, Abedi, Rolfo.
No ładny składzik. Dobra, zobaczmy tego Bastiana. W ogóle Bastian kosztuje sto dziesięć tysięcy, jak patrzyłem na Futbinie. No mega mało, nie? I Dalglish, pięknie. I Kenny Dalglish pięknie zastępuje oczywiście. I Rashford, fajnie, trzy zero. Trochę brakuje mi piątej gwiazdki sztucz. A nie, on ma pięć. Oho, i karny. No ma. O Boże. Jest, Kenny Dalglish, cztery zero, ale gościu nie wyjdzie, nie wiem czemu. Czerwo. Po co on gra? Jest, mamy to, sześć zero. O, i w końcu jest Rage Quit. Zobaczmy, paczka z gwarantowaną kartą Team of the Tournament albo druga drużyna Futties. Albo pierwsza. Mamy Team of the Tournament, Anglia. Kur... Myślałem, że to będzie ten, Jude. Dobra, zobaczmy, składzik rywala niezły, ale ma Mascherano i Fabinho, obronę ma słabą. Zobaczmy. Jest, Kenny Dalglish, jeden do zera. Pele, pięknie, dwa zero, mamy Rage Quit, nice. Okej. Ohoho, gość ma Rolfo i Neymara Futties? Jeszcze Griezmanna? No nie, przesada jakaś. Ja się ucieszyłem, bo trafiłem Pele dziewięćdziesiąt siedem, no. No, Neymar. Widzicie dobrze, gościu. Ale błąd gry trochę, jeden jeden. I Udogie, i Fati, pięknie, dwa jeden. jeden jeden, dwa jeden. Aj, trzy dwa, no jest i ten Neymar, samograj, samograj. Aj, koniec. Nie, no dobra, to wychodzę, ja tutaj nic nie zrobiłem, żadnego zadania, jedziemy dalej. Uwaga, oj, skład Realu. Prawie. Dobrze, Fati, jeden zero. A karny jest, lol, dzięki. Aj, jeden jeden. Czy to jest jakiś glitcher? Tyle, wyłączamy crossplay. Dobra, mamy nagrody za kwali, super.